Księżniczka Brenda, część pierwsza. Niełatwo być magiczną księżniczką i przez całą dobę walczyć o istnienie swojej planety. Gdy się do tego doda śpiewanie w zespole i próbę łączenia tego z normalnym życiem nastolatki, to wiecie, może się to skończyć kłopotami. Bardzo Wam dziękujemy! Naprawdę jesteście najlepsi! Opa! Chyba już jest spóźniona. Gdyby użyła magii, byłaby tam szybciej. O, ale to by było złe! Bardzo złe! Hmm. Ah. Nataniel? Przepraszam cię, że się spóźniłam, jak zwykle Bisowałyśmy dwa razy i... Och, nieważne Chodź, jak się pośpieszymy Doj spokój, Riz Film dawno się zaczął Zdążymy na kolejny seans Chodźmy, proszę cię Aha, niech ci będzie Świetnie, no to najpierw coś przekąsimy i... Jasne, na co masz ochotę? E, e, właściwie to, o czym zapomniałam Muszę jeszcze gdzieś wpaść, pójdziemy jutro Iris, już trzeci raz się... O rety, no wiem, jakoś to wynagrodzę, ale kiedy indziej Teraz muszę załatwić coś bardzo ważnego A? Pewnie, po co tracić czas na rzeczy mniej ważne? Czekaj, nie chciałam cię urazić ty jesteś ważniejszy, udowodnię ci to. Tylko daj mi kilka minut, to znów się spotkamy i pójdziemy dokąd zechcesz. Iris, ale wcale nie musisz. Nie, naprawdę, zaczekaj tu. Ja za chwilę wrócę. Wcale nie wrócisz. Właśnie, że wrócę. Nie, nie wrócisz. Cześć. Nic ci nie jest? No tak, nie mam do pytanie, to co się dzieje? <grymne> Przyjechałam tu niedawno z Harbor Hill, żeby znaleźć biologiczną matkę. Ale zasnęłam w autobusie, a gdy się ocknęłam, nie było mojej torby ze wszystkimi ubraniami, zdjęciami, no i z portfelem. Usiadłam tu i nie wiem, co mam robić ani dokąd iść. Nawet nie mogę zadzwonić do rodziców, żeby powiedzieć, że dojechałam, bo komórkę też miałam w torbie. Pewnie strasznie się o mnie martwią. Słuchaj, jest późno, zabiorę cię do siebie. Porządnie się wyśpisz i zadzwonisz do rodziców, żeby ich uspokoić. Naprawdę? Pozwolisz mi? Oczywiście. A jutro pomogę ci znaleźć mamę. Zgoda? Przy okazji jestem Iris. Brenda.